Siema, jest z nami Tomek Drwal na krótko przed walką na K S W trzydzieści jeden z Michałem Materlą. Jesteśmy w sklepie Pitbull, Pitbull Warszawa. Jak ci się u nas podoba?
Nie no, jestem pod wrażeniem, jeżeli chodzi o sklep, naprawdę. No, Dolce Gabbana i Boss. <laughs>
Słuchaj, mamy tutaj nawet podobiznę twojego przeciwnika w skali jeden do jednego. Robi na tobie wrażenie? Budzi, budzi szacunek i respekt?
Budzi szacunek, aczkolwiek nie na tyle, żebym, żebym był wystraszony i zjeżony.
No właśnie, ja chciałem cię spytać, bo wiesz, są dwie szkoły podchodzenia do pojedynków, albo ostry trash talk i nakręcanie wyświetleń, pay-per-view i tak dalej, albo właśnie taka wycofana, pełna pokory e, postawa. Wydawałoby się, że, że nie żywisz jakichś ciężkich uczuć wobec swojego przeciwnika, nie obrażasz go, jak do tego podchodzisz?
Nie ma tutaj żadnej nienawiści, to jest rywalizacja czysto sportowa, znamy się z Michałem już kupę lat i ja myślę, że no, niepotrzebne jest tu jeszcze jakieś dodatkowe gadanie, nakręcanie, bo po prostu nie jest to w naszej naturze, mi się wydaje, i, i ten sport jest na tyle, już, na tyle brutalny już sam w sobie, że jeszcze nie trzeba tak jak gdyby dolewać ogni-, oliwy do ognia jak gdyby poza oktagonem.
No właśnie, ale to jakby nie wyklucza tego, że obaj jesteście postrzegani jako tacy zawodnicy, którzy idą na hardkorowe wymiany i jednak preferują taki dosyć widowiskowy styl. No i jak w związku z tym myślisz, że ta walka się potoczy? Bo często tak jest, że jak walczy dwóch stójkowiczów, to paradoksalnie idą w parter i tak dalej. Wiesz, jakbyś mógł jakieś przewidywania, co, co się może stać? Czy, czy to będzie faktycznie hardkorowa jadka przez, na całym dystansie?
To znaczy, no ja będę robił tak, żeby była jadka na moją korzyść, no natomiast no, to jest kwestia adaptacji do, do przeciwnika w tra- właśnie w trakcie walki i po to w-, trenujemy te wszystkie motywy, żeby być gotowy na różne niespodzianki. Ja myślę, że swoje jak gdyby zadanie odrobiłem i o czym się przekonamy już w sobotę.
Wracasz po przerwie, po nokaucie na, na swoim poprzednim oponencie. Trochę nie walczyłeś. Jak w ogóle czujesz się, wiesz, czy znowu czujesz ten zew, poczucie po prostu głodu walki? Jak to w ogóle wygląda, wiesz, przed walką z Michałem Materlą? O co jest ta walka?
To znaczy, no ja już jakoś tam już mam tyle tych walk za sobą i tyle doświadczeń, że, że naprawdę podchodzę do tego czysto sportowo i yy, pazur jeszcze jest, jest głód walki i tak dalej. Tym bardziej, no, niby te przerwy są niekorzystne dla zawodnika, ale w moim przypadku to jest tak, że im dłużej nie walczę, tym bardziej jestem głodny tej walki, więc jakoś tutaj też nie mam z tym jakoś problemu, bo, bo wszystko tak naprawdę, jeżeli chodzi o, o już sam start, to jest tak naprawdę nastawienie psychiczne, no nie? I, i tutaj też nie ma jakichś, jakichś wielkich problemów.
A jak patrzysz w ogóle na sytuację w wadze średniej w K S W, bo jest dosyć skomplikowana sytuacja, to znaczy jest, jest mistrz, jest Mamed Chalidow, z którym również miałeś walczyć, zresztą już ten temat się przewijał od jakiegoś czasu, raz nie dogadano się, tam na K S W dwadzieścia jeden bodajże były jakieś takie Plotki, że, że miało dojść do tej walki. Ty wówczas byłeś w Promaku. Później twoja kontuzja, teraz, teraz kontuzja Mameda. Myślisz, że ta walka jest nieunikniona?
No, myślę, że tak, aczkolwiek ja nie chciałbym mówić o tym, co będzie, bo w tym momencie najważniejsza dla mnie jest walka z Michałem w sobotę i, i dopiero potem możemy wyrokować, co będzie dalej. Jeżeli chodzi o kontekst Mameda, bo tak jak sam powiedziałeś, no on jest teraz po kontuzji, też nie wiemy, czy kiedy wróci, kiedy będzie w dyspozycji. Ja myślę, że wszystko się okaże już na, może nie dniach, ale na tygodniach.
A jak patrzysz na swoją w ogóle przyszłość w K S W? To znaczy, czy myślisz, że możesz zagrzać na dłużej miejsce w tej federacji i może ona ci zapewnić perspektywicznych, dobrych zawodników, dobre nazwiska, również byłych zawodników U F C na przykład, tak jak to było w przypadku Mameda Chalidowa, kiedy dostawał choć, choćby Matta Lindlanda czy Sean McCorkle z Pudzianem, wiesz, nazwiska, które faktycznie są znane nie tylko fanom K S W, ale również fanom M M A na całym świecie.
Jeżeli chodzi o Federację K S W i o moje występy, to na razie jak gdyby ta walka i, i być może następna, jest, jesteśmy w takiej fazie testów, dogrywania się i tak dalej. Jeżeli mamy post-, mamy jak gdyby ustalone, że jeżeli będzie między nami będzie chemia, albo zacznie się jakaś chemia i będzie się dobrze współpracować, to będziemy działać dalej. Ja nie wykluczam możliwości współpracy na, nawet na kilka lat.
Ten temat przewijał się już wielokrotnie. Zapisałeś się w historii jako pierwszy Polak w U F C, stoczyłeś pierwszą walkę, notabene z Thiago Silvą, który też zrobił dosyć dużą karierę w, w U F C. Powiedz, jak teraz z perspektywy czasu patrzysz na to, co się dzieje, jeśli chodzi o kwestię Polaków w U F C? Mamy teraz aktualnie bodajże dziesięciu zawodników. Czy czujesz w ogóle, żebyś przetarł pewien szlak dla zawodników, którzy aktualnie startują w tej federacji? Jak w ogóle patrzysz na, na ich karierę? Kto może, kto może wiele zdziałać, kto nie?
To znaczy, no teraz jest troszeczkę inna sytuacja, bo dyscyplina się bardzo rozwinęła, jak gdyby rozszerzyła horyzonty na cały świat, publika się zwiększyła. W momencie, kiedy ja startowałem w U F C, było nie, nie było tylu zawodników, co teraz i, i na pewno w Polsce nie było to tak znana dyscyplina, jak jest dzisiaj. Natomiast no, prawda jest też taka, że, no, że, że tych naszych dziesięciu zawodników będzie miało też ciężko, bo z tej racji, że tych zawodników jest więcej, to, to, to czasami może być łatwiej, ale więcej znaczy, że dużo może być też cięższych zawodników i cięż-, tym bardziej ciężej będzie się po prostu wybić na tę górę, no ale mm, sama nasza mistrzyni jest przykładem na to, że jednak się da i, i jeżeli postawi się cele i jest się konsekwentnym, dąży się do tego, to można faktycznie to mistrzostwo zdobyć, czego przykładem jest pani Joanna.
To może ciebie trochę ciągnie w ogóle do tej federacji z powrotem, jak sądzisz?
Wiesz co, szczerze powiedziawszy, no nie wiem, bo póki co jest mi tu dobrze u nas na polskiej ziemi. Ja już trochę się najeździłem po tym świecie, po tych klubach wszystkich. Założyłem rodzinę i trochę chciałbym jak gdyby z nią pobyć, a, a życie sportowca na walizkach to ja już wiem, jak, czym to smakuje i jak się kończy.
Dobrze, no to pozostaje nam życzyć postawienia kolejnego zdecydowanego kroku na, na scenie M M A, czyli dobrej walki z Michałem Materlą. Niech wygra lepszy. Powodzenia, dzięki za rozmowę.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie.
Tomek Drwal.